Cześć, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, jestem Rafał i czas na następny odcinek z FIFA Mobile. I dzisiaj test dwóch nowych zawodników w naszym składzie. Pierwszego, którego wczoraj trafiłem. Jeśli nie widzieliście, no to zapraszam na poprzedni odcinek. Ale przejdźmy do składu. I nie dość, że zmieniam formację, to mamy dwóch zawodników. Mamy po pierwsze ikonę, którą wczoraj trafiliśmy, plus Insigne, którego kupiłem sobie, bo chciałem go przetestować, tym bardziej, że jest to wymagane, znaczy nie żeby jego dokładnie, ale jakąkolwiek kartę nominowaną, tą honorową Toty, aby móc grać challenge w tym challenge mode. A mianowicie jeśli chodzi o challenge mode, no to jest to ten kolejny POTM, który trwa przez 3 dni. Gramy tak samo jak w Toty, takie same rzeczy, ale zdobywamy trochę inaczej wyglądające punkty. Za punkty możemy odbierać zawodników we sklepie, którzy się odnawiają co miesiąc i są dostępni przez 3 dni, więc co miesiąc będzie taki POTM Challenge Mode dostępny. W tym miesiącu jeszcze nie będziemy mogli żadnego zawodnika odebrać, ale tak w skrócie to jest wszystko o tym challenge'u, ale jeśli chcecie dokładnie wszystko zobaczyć, to zapraszam na jakiś odcinek na YouTubie, na pewno jakiś się znajdzie. Bo jest całkiem nowa i świeża taka informacja dla Was, ale może przejdźmy do kolejnej rzeczy, no bo jeśli chodzi o znajomych, no to pomyślałem sobie, że będę usuwał osoby ze znajomych przez to, że mam full znajomych. Myślę, że na spokojnie miałbym już powyżej 40, gdyby było to możliwe, ale no niestety, przepraszam, ale nie można, więc będę usuwał osoby, które będą nieaktywne. Więc jeśli chcecie zostać na razie moich znajomych, no to jeśli będziecie aktywni, to zostaniecie. Po prostu, no muszę jakoś trochę się pozbywać takich miejsc. Nie chodzi o to, że będę kogoś dodawał, tylko po to, żeby nie mieć full znajomych przez cały czas. Tym bardziej, że czasami będzie to wymagane, aby mieć mniej trochę miejsca. Chyba wiecie, o co chodzi, ale to tak, to na tyle by było z informacji. A kolejną rzeczą to jest to, że muszę jeszcze zagrać ten challenge mode przy okazji, więc przetestujemy sobie Dalglisha i Insigne, przede wszystkim Dalglisha w dosyć ciężkich meczach z botami. No a w międzyczasie, bo zawsze na jakiś odcinek, to sobie na każdy odcinek staram się jakiś temat wybrać do rozmów, większość to jest jakaś FIFA i tak dalej. A w dzisiejszym odcinku porozmawiamy może trochę o Dalglishu, no ale Na wstępie chciałem was się zapytać, jak obstawiacie mecze dzisiaj w Lidze Mistrzów, no bo wiemy, że dzisiaj będą ponownie dwa mecze, będzie to Inter z... Nieważne, zapomniałem. Przepraszam, no, wiem, to jest to pewnie jakaś, nie wiem, no drużyna pewnie mocna, popularna, na którą większość osób stawia, a ja zapomniałem, z kim grają, szczerze. Ale nie wnikajmy, nie słyszeliście tego, udawajmy, że nie tego nie słyszeliście. A drugie spotkanie to Bayern z Salzburgiem i tam oczywiście na Bayern stawiam. A jeśli chodzi o mecz Interu, no to szczerze, z czego wiem, znaczy z czego pamiętam, postawiłem, że Inter przegra ten mecz 2-0. Tak, że 2-0 przegra, więc jest ciekawie, a w mecz Bayernu postawiłem 4-0 dla Bayernu, więc trochę dużo, ale jeśli taki Manchester City potrafił 5-0 wygrać z jakimś, no tam słabym klubem, no to Bayern, który jest w pewniejszej trochę formie, tak moim zdaniem jest, nie wygra z Salzburgiem, który fakt, no może jakąś tam niespodziankę zrobić, ale jeśli trafił na Bayern, to przepraszam, nie mogą się przebić przez tą ścianę w tutaj Lidze Mistrzów. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja stawiam ogólnie na przegraną Interu. Zapomniałem szczerze, naprawdę, z kim grają, ale stawiam, że przegrają dokładnie 2-0, no bo myślę, że może nie, że są w słabszej formie, ale jakoś nie wiem. Jakoś wydaje mi się, że nie wygrają tego meczu. A tak samo jak ja chyba tego. Jednak nie, bo Cristiano Ronaldo się wydał. Tak samo jak cały Manchester wczoraj, no bo nie potrafili strzelić bramki. No i przeciwnicy, jak grali z Brighton, no to naprawdę Brighton wyglądało o wiele lepiej od takiego Manchesteru. I zobaczmy, jest Kenny Dalglish ładny, Rainbow, ładny Rainbow, ponownie Rainbow wycofanie. Zobaczmy, zobaczmy, Kenny Dalglish się uwolnił, był faul. No nie, to nie było w sumie chyba faulu, ale wywrócony został w polu karnym, szkoda, ale musimy się bronić, musimy przede wszystkim strzelić bramkę zaraz. No bo to jest moja druga próba. Pierwszy w ogóle mecz przegrałem, że nie pierwszy, tylko pierwszą próbę wykorzystałem wcześniej, więc zobaczmy. Timber, dobrze, dawać. Musimy atakować, nie będę się skupiał na teście na żadnych zawodników. Musimy po prostu strzelić. Musimy zrobić, to jest najważniejsze, słuchajcie, jest Jadon Sancho. On na swój własny zespół gra. Jakim cudem Shaw jest szybszy od Sancho?
Niestety. Ja nawet nie faulowałem. Naprawdę, ja przecież nic nie zrobiłem. Nie wiem, szczerze nie wnikam, naprawdę. No i niestety koniec. Kończymy swoją przygodę w challenge'u. Ale trochę punktów jednak zdobyłem, tam 300, coś takiego. Oczywiście Abaddon, no bo nie opłaca się powracać za 200 km, no, nie ukrywajmy. Ale trochę punktów jednak zdobyłem. Nie najgorzej. Wejdźmy sobie do zobaczmy, jak to wygląda. Czy tego Jorginho odbiorę? Nie wiem, postaram się na pewno, ale czy odbiorę? Nie wiem. Jesteśmy na dwie tutaj, dwa kafelki do góry. Pójść do przodu w sumie, nie do góry, nieważne. Zawsze się tutaj przydadzą jakieś skill boosty i monety, to też się na pewno przyda. To jeszcze tego trzeba. 1700, z czego wiem. Obliczyłem sobie wcześniej, więc teraz 1700 potrzebujemy do tego. A my zagramy sobie teraz false attack. False attack zagramy sobie, żeby wytestować Dalglisha, bo go za bardzo nie widzieliśmy w tym meczu. W challenge'u, no to teraz słaby pomysł, żeby tam go testować, ale okej. Mamy tutaj mocniejszego niestety przeciwnika, ale trudno, trudno. Zobaczmy, jak tutaj będzie przebiegał mecz i czy uda nam się strzelić trochę bramek Dalglishem, nową ikoną w naszym składzie. Przeciwnik nie ma żadnej ikony. No jest Puyol, ale takiej dosłownie ikony, no to nie ma. No może nie dosłownie, tylko nietypowej bardziej, niespotykanej i niestuprocentowej do odbioru. Dalglish to ładne wykończenie, ładne wykończenie. Ma w ogóle 1,70 m, 4 sztuczek, 5 słabszej nogi. To jest naprawdę fajny napastnik. Więc zobaczymy. Ken Dalglish, dobra, zejście. Po długim, no i jest bramka 3-2. Zobaczmy. Tutaj słaba sytuacja, niestety, no niemożliwe, żeby ten strzelił. Tym bardziej z o wiele większymi, silniejszymi zawodnikami. Insigne to w ogóle wygląda, nie wiem jak kto obok kogo. No bo porównując Insigne nawet do Dalglisha widać tą różnicę. A jeśli dają mi sytuację, gdzie Insigne ma możliwość strzelania główki zawodnikiem 1,90 m, no to przepraszam, ale to jest śmieszne. No zobaczcie tutaj. FIFA sama wychwyciła, że Insigne nie jest w stanie tego zrobić i zmieniła mi w ogóle tor lotu piłki. Dodatkowo zmieniła mi piłkarza. Więc to jest śmieszne. Dosyć, oj, niestety tutaj Dalglish nie trafił, ale no sam źle strzeliłem tutaj. Nie wiem, co zrobił Van Dijk, ale nie wnikam. Ja się cieszę.
Może do Insigne? No i Insigne trafia. Insigne trafia. I Dalglish, no niestety nie lubię rzutów wolnych. Ale dobrze podkręciłem. I ładnie strzelił Dalglish. Teraz Aubameyang, który teraz nie będzie za dużo strzelał. No i tak jest bramka. I tak jest bramka na koniec. No przegraliśmy. Albo można było się spodziewać. To było spodziewane bardzo, ale no co, ja nie będę narzekał. Ja się i tak cieszę, że przynajmniej trochę zobaczyliśmy Dalglisha i Insigne, więc znaczy, ciężko w sumie skrzydłowego zobaczyć w trakcie meczu, ale no. Ale co poradzisz, więc staramy jeszcze jeden mecz, słuchajcie. Jeszcze jeden mecz w Force Attack. I teraz będziemy wszystko robili na Dalglisha. I zobaczymy, jak tam z jego strzałami jeszcze raz. Bo widzę, że no pace czuć, pace czuć. Chociaż nawet wydaje mi się, że ma strasznie zaniżoną statystykę pace'a, bo wygląda, jakby były szybszy. Na przykład w jednym meczu, w sumie no meczu, w którym grałem przed odcinkiem, tam podałem jedną dosłownie piłkę, jedną do Dalglisha, bo specjalnie omijałem go, żeby nie zabrać sobie niespodzianki, a naprawdę on niby na karcie ma 89 pace'a plus 87 80, a to wygląda, gdyby on miał minimum plus 5 do szybkości biegu, więc śmieszne trochę. Bo naprawdę, no on nie wygląda, gdyby miał takie statystyki, ale no nie, ja tam nie narzekam, prawda, jakby cieszę się, że jedną z lepszych kart pod tą czołówką trafiłem. I no wiadomo, pewnie jakbym otworzył no to tam, no niestety nie byłoby tak ładnie, ale ja tam nie będę narzekał, słuchajcie, nie będę narzekał. Ważne jest, że otworzyłem tą paczkę, że udało się ją na nią uzbierać. I w sumie trochę, że trochę, no opłacało się po prostu dla mnie. Więc się cieszę jeszcze bardziej. Zobaczmy, Rainbow. No i strzał zza pola karnego, to jest bramka. To jest w ogóle typowa sytuacja jakby. Dobrze. Ruletka po długim w ogóle z lewej nogi. To jest tak naprawdę, on ma dwie prawe nogi. On jest lewo czy prawonożny? Wydaje mi się, że lewo, ale nie wiem. A prawo? Szczerze nie wiem. Ale wydawało mi się, że prawo, a teraz pomyślałem, że lewo, no bo rzadko w sumie jaki piłkarz ma w ogóle prawą nogę silniejszą. Nie wiem, jakoś rzadko się spotykam z tym. Chociaż no, może często, ale rzadziej niż z lewą. Więc zobaczymy, jak tam jego statystyki w ogóle jeszcze raz.
No tak, wiedziałem, że spadnę, ale na spokojnie. Odnowię sobie to za niedługo. Sezon jeszcze trwa, słuchajcie, 3 tygodnie, więc na spokojnie. A przejdźmy do Dalglisha. No i ogólnie, no, fajny, mówię, zawodnik. Statystyki mam, no takie, nawet jak Ronaldo Nazario. Tylko ten target man troszeczkę, jak, no tak średnio, bo ma główki, shoot power, finishing, acceleration, positioning, więc tak, no okej, ale bez szału. No widzicie, jak to wygląda. Więc strzały ma tak jak Nazario, szczerze. Lub tam, wiecie, te czołowe ikony. Plus balance, agility, reaction i tak dalej. No to są też taka bardzo, no bardzo dobre. Plus zwinność i tak dalej. Minus jego jedyny to może być ta siła. Siła. Siła i skoczność. Ale no ale jeśli ma główki 90, to po co mu w sumie dawać takie niskie taką niską skoczność? Nie wiem. Ale no karta naprawdę bardzo ładnie się prezentuje. Mam nadzieję 4 sztuczek, 5 na 5, to też rzadko spotykana rzecz. Plus ma ruletkę na start, ma dużo traitorów, jak widzicie. Team player nawet ma, to jest ciekawe. No i ma wysoką pracowitość w ataku i średnią w obronie. W sumie widać, że średnią w obronie, a nie słabą. Tym bardziej, że często się cofa dlatego. Więc co, to było chyba na tyle w tym odcinku. Trochę się przedłużył odcinek, ale myślę, że może chociaż trochę pokazałem wam tego Dalglisha przede wszystkim. No jeśli go jeszcze nie macie, no bo jest tam w zasadzie ponad 150 ikon. W sumie łącznie 150 ikon, nawet 170 chyba. A ja trafiłem jedną z lepszych, taką jedną z lepszych spoza tej czołówki, w której znajdują się może 10-15 ikon. Myślę, że 10 bardziej. No to naprawdę to jest fajna. No po prostu cieszę się bardzo. I co wam będę więcej mówił? Myślę, że tyle wystarczy i myślę, że trochę wam chociaż pokazałem, jak się gra taką kartą. Oczywiście mam nadzieję, że wam też coś odda i będziecie też mogli się cieszyć tak jak ja. No ale zobaczymy. Myślę, że jeszcze przyjdzie czas na ikonę. Więc to było na tyle w tym odcinku. Widzimy się jutro w odcinku przedstawiania składów. Jeszcze jednym, tak. I trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.